Dzień dobry, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z Counter Strike'a 2 na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodobał, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, no i lecimy sobie kolejny mecz na Daście.
Hello.
Hello team, hi. Zobaczymy, jak nam pójdzie, mam nadzieję, że uda nam się ugrać.
Здорово, ёпть.
Hello.
I go be. Idę sobie na B i zobaczymy, czy ten pistolet wyklikamy.
What?
Dużo gram ostatnio w normalnego Counter Strike'a, tam to fragi wchodzą elegancko, teraz jak się przerzucam raz na jakiś czas na tego CS-a 2, to jest forma troszkę słabsza, no ale jak wyjdzie oficjalnie ten Counter, to wtedy będziemy pewnie tutaj szlifować formę, ale jest jedna głowa ustrzelona już, dobra, tutaj USP widzę, że nie zawodzi w dolnym tunelu, mam jakiegoś zawodnika, albo i dwóch, nie jest jeden zawodnik na pewno z paką. Podejdziemy sobie, a jest drugi. Jest drugi, czekał na mnie, wiedział, że tu może być skrót. No i to się zaczyna źle układać. Gość tutaj stał z USP bez amunicji, nie wiem, dlaczego on sobie nie przeładował tego wcześniej, jak i tak wyczekiwał na przeciwników. No i dostał kakę na łeb tak zwaną. Wchodzi tutaj granat, ten granat może być dobry, jednak źle się odbił od skrzyni. No i co tutaj mamy? Kolejną głowę. No i to są właśnie te głowy w tym Counter Strike'u, ludzie. Tutaj nie ma jakby miejsca na błędy, nie? Jeżeli dostaniecie tą głowę, no to ta głowa wchodzi. No jednak tutaj nie ma tego tick rate'a 128, tak jak było obiecane, to jest ten subtick. Jednak te głowy i tak są takie jakieś kurcze potężne tutaj. Mam nadzieję, że jak wyjdzie jakiś Faceit, czy oficjalnie Counter Strike wyjdzie, to to zostanie jeszcze poprawione, nie? I będzie to jeszcze lepiej nam działało. Póki co, moi mili, no musimy grać na takim Counter Strike'u, jakiego aktualnie mamy. Dobra, wchodzą tam strzały, jest milion strzałów, jest zabawa kosą, no i jest kosa, udało się tą kosę zdobyć, ale kurczę, no było to ryzykowne. Dwóch gości bez punktów zdrowia, dwóch gości na małej ilości HP, no i ludzie, udało się.
Give me fire, please.
Dobra, MP9, weźmy sobie, wskoczmy w MP9, weźmy sobie, wskoczmy w Kevika i Defuse Kita wraz z granatem, bo tutaj Defuse Kit się może przydać, z racji tego, że tylko dwie osoby mają rundy, jako są takie, że często TBS odbijamy, więc Def Kit jest jak najbardziej tutaj w cenie.
Дай ERANGEL может.
Grają jednego skauta. Tutaj nikogo na razie nie widzę. Rzućmy granata na daleko. Ja krócić nie chcę. Wyczekajmy sobie tutaj. Nic nie słyszę na razie, ale bombę widzę już przy longu, nie? Więc tam został plant już przejęty.
Have done the side maybe.
Jest gość w ciemni cały czas na respie.
Right side one.
No i chyba ostatni został ten w ciemni. No i dobra, nikogo nie zauważyłem, a runda została wygrana, więc takie rundy też się nam zdarzają. Czy to jest jakiś digielek? Nie, to jest scout. Więc scouta to ja sobie nie chcę ogrywać, bo mamy tą MP9. Teraz wydaje mi się, że powinni zagrać eko. Z racji tego, że ich ekonomia nie jest pewnie na najwyższym poziomie po takiej rundzie, gdzie nie pofragowali za bardzo, jak i również nie podłożyli bomby żadnej. I zagrali tutaj forsa. Dobra, podpalmy sobie tutaj tunel na wejściu.
Żeby nas tutaj nie zaskoczyli jakimś mocnym rushem. Rzućmy sobie tam granata. No i dali dwa fragi, poleciały już tutaj od naszego teammate'a.
One in box.
B jest jednak czyste, mamy tutaj gościa przed longiem. Jakiegoś wabika strzelającego, tutaj nic nie widzę, dobra. Jest na midzie gość. Oj, mocno misujemy, ale trafiliśmy w głowę, trzeba tylko dobić. Dobra, jest frag na koncie. 33 punkty życia, 80 kewa. O, ale poszedł tutaj szybki flick z tego skauciocha. Bierzemy sobie emeczkę, podnosimy gościa, jest przed longiem ostatni. No i mamy kolejnego fraga tutaj ze skauta i kolejna runda dla nas.
Nice.
Digla sobie podnosimy, mamy pełen zestaw. Kupiliśmy MP9, ale mamy w tym momencie pełen zestaw, mamy pełnego kewa, mamy tutaj emeczkę, mamy też Digla, nie zmieniając tutaj za bardzo kupowanych rzeczy. Pamiętajcie o tym, żeby dbać o tą ekonomię, żeby nie padać za często w tym Counter-Strike'u, to jest ważne. Ja często gram na takiego rushującego, że wpadam, zabijam dwóch, trzech czasami i padam, nie? Wiem, że to nie jest dobra taktyka, bo nie zawsze to wychodzi, nie zawsze tych fragi jesteście w stanie zdobyć, bo możecie trafić też lepszego przeciwnika. Dobra, tutaj czysto, kurczę, jakiś tramwaj jedzie, mi się słońce odbija. Nikogo nie widzę przed B na razie, ale te granaty sobie rzuciliśmy. Rzućmy sobie tutaj smoke'a, jak oni tam flashują.
Low.
No i mamy przed B chłopaków. Okej, to mnie dosyć ładnie gość przeciągnął do 20 HP.
Lower, guys.
Więc ten skan był potężny od niego. 4 na 5, teraz jest full na fulla. Mamy smoke'a na dobitkę. Wyjścia jeszcze nie mamy. Kolejny smoke. Wiem, że gość będzie do prawej szedł, jak będzie tędy śmigał, nie? Bo tak się przeważnie chodzi.
Lower clear.
Dobra, ile mamy ammo? 20 ammo. Dobra, to ammo już oszczędzamy tutaj. Co zostało poskanowane, to poskanowane było,
One top mid.
Clear.
ale jednak tutaj no na ammo trzeba uważać. Chyba wydaje mi się, że mogłem kogoś trafić.
Right side mid.
Nie wiadomo, później zobaczymy po rundzie.
Oh, they use no sprout.
Są rotacje jakieś robione.
Maybe long.
Да, это lower.
Patrzmy na tą M-kę, przeładujmy. Skina nie ma do niej. W ogóle widz, który mi dał to konto, ma bardzo dużo skinów na tym koncie, właśnie takich do różnych broni. To się też fajnie, przyjemnie gra tutaj. Ło, ale głowa. Głowa, która właśnie zdjęła gościowi pakę z pleców.
Destroy screen.
I coś na szorcie było chyba, bo jest jakiś strzał taki. Runda wygrana, ludzie. A, wygraliśmy na czas. Wziąłem mu 48 w dwóch trafieniach. No to jednak go trochę tutaj obiłem, ale gościa nie zabiłem i tak też on mnie nie zabił, nie?
Give me drop.
Skanowaliśmy się przez te smoki, biliśmy się przez te smoki, obijaliśmy się przez te smoki, jednak fragów tutaj żadnych nie było. Dobra, biorę sobie granat zapalający, idę tutaj na B. Na pełnym bucie, zobaczymy, jak nam tutaj teraz pójdzie. Przeskoczmy.
Powiem wam, że jest bardzo poranna godzina. Bardzo poranna godzina, o tej godzinie byście się mnie na komputerze pewnie nie spodziewali.
Too long. For long.
A dlatego mi się czasami może tutaj ziewnąć. Mamy jakieś na longu podbitki. Dostałem najda od swojego teammate'a. Więc wjazd longiem, pełen wjazd longiem.
One A side.
A tutaj chłopaki widzę, że wyklikali coś, więc no trzeba będzie odbijać. Nie jest to taka runda oczywista aktualnie.
Mid, mid one, mid one. Right, mid right.
Jezu.
Yeah.
Co ten gość krzyczy? No fake info. Myślałem, że na plecach coś mam. Połączyłem na radar. Popatrzyłem się w drugą stronę i przez to, że on tak krzyczał, nie mogłem się skupić na fragu. Bierzemy AWP. AWP, jak to AWP ludzie w tym Counter Strike'u? Ja tą AWP zapewne się nie czuję. 1,4 HP wziąłem. Więc ten nade gdzieś tam byli troszkę przed B chyba, ale tak nie bardzo. Nie umiem strzelać tej z AWP w tym Counter Strike'u. Znaczy umiem, ale nie umiem się wcelować na tym midzie. Pewnie tutaj wychylając padniemy, dokładnie. Próbowałem, próbowałem, czas spróbować ludzie.
Илон Маск пошел нахуй.
Było blisko. Jezusie. No i próbowałem, próbowałem niestety, moi drodzy. No nie pykło. Został Hope tutaj ostatni w naszym teamie. No jest comeback od przeciwników. Mamy tutaj jakiś delikatny powrocik. Na CT jest gość, na CT jest gość, będzie frag. O, jednak Hope lepszy z AWP tutaj wyciągnął przeciwnika. Jest też wjazd longiem. Widzę tutaj chłopaki już puszują, ale też na gali wydaje mi się, że go za chwilę ktoś przykróci. Palak już poleciał, no i jest gdzie frag. Palak poleciał w ogóle w swojego, więc też śmiesznie zagrali trochę.
Они молик в short дают, и он в short стоит. Молик.
Dobra, ich zmutuję, bo ci goście strasznie, strasznie, strasznie krzyczą. A, czy to działa? Chyba nie. Dobra. Bierzemy sobie Famasa. Zagrajmy tego Famasa, jak już wszyscy grają coś. No i próbujemy dalej. 4-2, 4-4-2. A jest AWP dalej wcelowana tam, z prawej strony. Nie ten Lefrex, moi drodzy.
Short mid one CT.
Dlatego te heady już tutaj z AWP nie wchodzą, nie? Dzisiaj starość, nie radość, byłem nowy dowód wyrobić.
Maybe.
Już jeden skończył, to jest takie kurcze, no.
Short maybe.
Mocne, dobra. Mamy już smoki wrzucone na tym side, dobra, jest jeden frag na koncie. Pani chce Famasa przytulić? Jest trzeci frag na koncie, więc teraz rozdaliśmy tutaj. No i co, ostatni pewnie jest na longu. Wow. Na karze był.
Pewnie celowaną AWP, nie? Ale no, ładnie tutaj gość przeciął od nas. Ty, ale ta pozycja na karze była trochę lipna, bo wydaje mi się, że tutaj gdzie teraz stoję, on by mnie nie widział. Mógłbym ładnie sobie pakę zdefować, więc no, trochę kasztaniada, że się tam ustawił. Dobra, bierzemy AWP po raz kolejny, jest to runda strony, więc no próbujemy. Tutaj ładne głowy rozdaliśmy, udała nam się ta runda poprzednia. 5-2 aktualnie wynik, więc wydaje mi się, że to jest dobry wynik całkiem. A dla nas jest, pogromem jakieś faceity, pogromem normalne mecze w tym kanterze, no niestety jeszcze nie mamy.
3 минус 3 дам.
No jest dalej głowa, no nie umiem ludzie się wcelować za WP, nie umiem tutaj strzelić idealnego, perfekcyjnego heada właśnie na tym przejściu. No i jest ludzie 3 na 5 w tym momencie, 5 na 1. No i co? No i ostatni gość wyczekuje przed B. Do jakiegoś przeciwnika, jeden na lewo, drugi pewnie na prawo, wcelowani są na krzyżowy ostrzał, no jest głowa. Znaczy nie głowa, ale strzał z AWP i ustrzelony ziomek. Elon Musk strasznie dużo fragów zdobywa, bardzo dobrze gość gra.
Интересно играть он может.
Jako jedyny ciągnie ich team, tak powiem szczerze, pod takie zwycięstwo i trzyma tą drużynę przy tym wyniku. No to AWP strasznie dobrze poklikam. W CS-ie mu idzie, wczorajsza rakieta mu najlepiej nie poszła. Jeżeli ktoś śledzi temat kosmosu, to będzie wiedział, o co chodzi, bo wczoraj została testowana przez SpaceX wystrzał rakiety, która ma przewozić, transportować ludzi czy różne towary do kosmosu.
Интересно.
No i wybuchła, moi drodzy, chwilę po starcie. Jednak każdy taki, wiecie, wylot, każde takie badanie daje bardzo dużo informacji, na przykład takich jak nasze heady teraz, które sobie rozdajemy, ale z digielka siadły dwie kaki na łeb. Jest trzecia! No i to jest, ludzie, Counter Strike i te właśnie losowe heady.
Чё
Trzy głowy ustrzelone z digla, trzy strzały, trzy heady. Pięknie, pięknie tutaj nam siadło, mamy, ludzie, MVP rundy. No jeżeli takie heady będziemy strzelać po premierze gry i to na jakichś faceitach czy tego typu turniejach, no to będzie można wtedy pogadać o jeszcze profesjonalnej grze w Counter Strike'a. 6 do 3, moi drodzy, trzy strzały, trzy głowy. Takie pistoletówki można zagrywać. Ogólnie granie digla w pistoletówce to jest ryzykowne zawsze zagranie, ale udało się, więc nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, że tak powiem. Dobra, idziemy tutaj na longu. O kurczę, jest też głowa. Dziwnie mi tego kałacha przycięło, widzieliście jak strzelałem? Chciałem full auto przeciągnąć. I tego kałacha mi tutaj delikatnie ściągnęło, że tak powiem.
Понял.
O Jezu, Nate się źle odbił. Na CT nie ma, tutaj będzie ktoś próbował tą głowę wyciągnąć. Jest w tym BS-ie.
No i dostałem, ale gala już tutaj wychyliła i go w plecy dobiła. Myślałem, że będzie na tej blisko, na blisko skrzynce, jednak był na tej schowanej drugiej. No i dobra, mamy ludzie kolej. I tak to jest dobra runda dla nas. Tak żeśmy tutaj troszkę sobie postrzelali. Dwa fragi zdobyte. Paka splantowana, no i jest przecinka.
T-spawn maybe coming long.
Przecinka ostatniego ziomka na T-spawnie podobno jest. O Jezu. Więc będzie szedł do longa. No i mamy fraga od Van Shake'a. Każdy się tutaj fragami podzielił. No i dobra, mamy kolejną rundę. 7-3. 7-3 i mamy ludzie tutaj dwie rundy do ugrania. No i dobra, lecimy sobie na bombsite B. Lecimy sobie na bombsite B. Wrzućmy tutaj granat, zobaczymy, czy to dalej tak działa, jak powinno działać. Nie do końca. Jest krówka skanująca na tym B. No i patrzcie, no nie przechodzi przez te smoki tak ładnie to na filmikach nam przechodziło. Coś możemy zerknąć, ale nie jest to takie oczywiste info. I dostaliśmy z pompy. Dostaliśmy z pompy od na B, od ostatniego przeciwnika, więc ta runda też będzie najprawdopodobniej już dla nas. O, czy to będzie frag? Jest frag, ludzie. Jest frag, czwarty na koncie, 4 fragi od hopa, ładnie goś teraz wyklikał. No i goni mnie w tabeli. Goni mnie w tabeli, nawet mnie wyprzedził w tabeli, więc teraz musimy przycisnąć. Jednak, kurczę, nie mamy na pełnego fulla, nie mamy kewa założonego na głowę, ale biorę tego kałacha, żeby powalczyć o to pierwsze miejsce w tabeli. Więc próbujemy tutaj coś zrobić, żeby tą tabelę otworzyć. Fajnie było sobie ze dwa fragi co najmniej przytulić, no ale zobaczymy. Ogólnie tutaj strzał w głowę nie bierze, znaczy nie jesteśmy w stanie wziąć gościowi chyba
Go.
w tym Counter Strike'u więcej niż 100 HP. 100 HP to jest chyba ten max taki, jak było w poprzednim Counterze, mogliście 444 za WP pociągnąć, tutaj chyba... O kurczę. 100 HP jest liczone jako frag po prostu.
Go.
Dobra, co mieliśmy rozdać, to rozdaliśmy, jakieś heady siadły, no i ostatni jest na A-side.
One ramp, one long. Ramp last side.
A-side. Rzućmy tam granat. Jest to granat trafiony? Może nie wiem, czy to jest trafiony granat, ale jest to runda wygrana. No i tutaj powalczyliśmy o pierwsze miejsce w tabeli i to pierwsze miejsce będzie. A to pierwsze miejsce w tabeli byłoby, jednak ludzie, już się tabela nam chyba nie odświeży. Trójka z plusem, najwięcej potrójnych zabójstw mieliśmy, ludzie. To jeden z fajniejszych meczy. Mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. No i dzięki za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego. Cześć wam!